Napiszcie w komentarzu, kto się znajduje za tą ścianą, kto tam jest, kto zgadnie w komentarzu, ten wygrywa. Uwaga, uwaga, a za ścianą znajduje się królowa, to ona! Cześć królowo! Woohoo!
Cześć, hejka.
Siemanko, to jest właśnie ona! Pokonaliśmy mrówki, one uciekły z naszej wioski, już nie ma żadnej mrówki. Zostało tylko rozwalić te dziury, przekopy mrówek. Zobaczcie na to, jak ta dziura wygląda, wow, one się tam ukrywały, ale już ich nie ma, jest tylko królowa pszczół, woohoo!
Ja też się cieszę.
Yeah! Team Pszczoły, widzowie! W serduszka w komentarzach, Team Pszczółki, najlepsza królowa pszczół. Robimy z tej okazji wyścig łapeczkowy.
Hihi.
Kto będzie szybszy od nas? Robimy wyścig na łapeczkę w górę. Czy wy, klikający łapeczkę, czy my podbiegający do tego domku drewnianego? Dawaj królowo, z tobą dawno nie było wyścigu. Przygotujcie się, zobaczymy, kto będzie szybszy.
Dobrze.
Za trzy, dwa, jeden, start! Ścigamy się, biegiem, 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 biegiem. Szybko, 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 ja będę pierwszy, ja będę pierwszy, ja będę pierwszy, tutaj, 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 tutaj biegniemy i jestem, jestem, wow!
A dokąd biegniemy? O, ojej, a ja nie dobiegłam, bo ja nie mam siły.
Ej, co się stało, co się stało, co, co jest, co jest, co jest, królowo, wszystko w porządku?
Nie mam siły, to przez to, że straciłam żądło, już upadłam z sił.
O nie, mamy problem, królowa się wywróciła, nie dobiegła do końca. E...
No czekaj, czekaj, wstanę już, może trochę uda mi się, no.
Co jest? Jak ty wyglądasz? Jakie ty masz oczy?
O, o. O nie, to są pierwsze objawy tego, że nie mam żądła.
O, o, o nie.
Nie zostało mi już dużo godzin. O, o.
Ale mamy problem. Słuchajcie, wczoraj podczas bitwy z mrówkami, kto nie widział, to obejrzcie sobie, straciła królowa żądło swoje. Nie ma żądła. A pszczoły, a pszczoły bez żądła umierają.
Nie mam.
Królowo, ile zostało ci czasu? <laughs>
Kilka godzin, tak myślę, ale nie wiem, tak na oko oceniam.
O nie! O nie! Kilka ostatnich godzin. Mamy duży problem. Słuchajcie, cokolwiek by się nie stało, to pamiętajcie o subskrypcji. Zostawcie subika czerwonego tam na dole, żebyście byli na bieżąco i obserwowali każde odcinki. I więc, królowo, musimy jakoś cię uleczyć. Chodź, yy, poszukamy.
Nie, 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 jakoś dam radę, słuchaj, będę miała jeszcze siłę, pomogę ci, nie zostawię cię samego, musimy te mrówki wszystkie to stąd wygnać.
Królowa pszczół chce mi pomóc, ale no nie wiem, czy dasz radę, może dasz. Musimy rozwalić te zupy, to w ogóle były zupy mrówek, zobaczcie, pomidorowa, fuj. <laughs> Nie, nie, ja takich zup nie lubię.
Zabierzmy je stąd jeszcze.
A widzowie, wy lubicie pomidorową? Napiszcie. <laughs> Ja nie. A tu jest zupa, co to? Zupa grzybowa, marchewkowa. <laughs> Ja nie, nie, nie. Marchewki lubię, ale grzyby nie. E, dobra, widzowie, a wy możecie też wbić na mój sklep. Pamiętajcie też o moich koszulkach, bluzach, gadżetach na moim sklepie smileslow kropka p l. Zapraszam was do każdego zamówienia, dołączam swoje zdjęcie z autografem, normalnie, więc wpadajcie, smileslow kropka p l to jest mój sklep, a teraz przejdźmy do rzeczy. Okej, królowo, chodźmy do Sebka, Sebek nam pomoże. Sebek to jest mój brat, on mieszka w tym domku czerwonym. Idziemy do Sebka, on powinien mieć różne mikstury, może uratuje królową albo coś zaradzimy, żeby była normalna. O, jest jego samochód i jest jego traktor. Czekaj, o, o, co? To mrówki! Kryj się, kryj się, kryj się, kryj się, kryj się.
One tam są!
Ej, to mrówki, patrz na to.
To je tutaj.
One szykują armię. O, o, mamy problem, zobaczcie na to, armia mrówek. Królowo, musimy cię schować. Chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, szybko, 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 chodź, szybko biegnij.
Gdzie mam się schować? Gdzie?
Musimy schować królową pszczół. Nie może mrówka ją zobaczyć w tej stanie. My myśleliśmy, że one odeszły. A one wróciły, wróciły z armią jeszcze większą.
No, ja tak też myślałam.
O nie, ale mamy problem, mrówki powracają i jeszcze większej armii. Słuchaj, wejdź do tego domku, skryj się tutaj w środku.
Tutaj, dobra, schowam się tutaj, wchodzę.
Wejdź do środka, wejdź do środka, wejdź do środka. Okej, stój tutaj, ja przyjdę po ciebie. Ta królowa niech się kryje, a ja idę zobaczyć, co one planują, te mrówki niedobre, czerwone, wredne. Biegniemy teraz tutaj. One są koło domu Sebka, patrzcie, chodzą. Chodzą i one coś tam wy wyniuchały u Sebka, patrzcie. Dobra, mam pewien plan. Chowam się tutaj, żeby mnie nie, nie zobaczyły. Okej, one se przebiegają. Wiecie co? Wsiadnę na traktor i je przejadę. Albo pierwsze autem, dobra. Musimy przejść, okej, niech one sobie tam biegną, dobrze, żeby mnie nie widziały, okej, niech sobie tam biegną. My idziemy, wsiadamy do auta i je rozjedziemy. Tam jest kolejna, co? Ona szykuje armię mrówek. Zobaczcie na to! Ile tu jest mrówek? O, o, mamy problem i to gigantyczny. Królowa mrówek się nie poddaje. Ona dalej szykuje armię. Eee, wkurzyłem się. Wiecie co? Idę po samochód, rozjadę je. Rozjadę je samochodem, wchodzimy, okej. I patrzcie, rozjadę ja. Jadę mrówki, przejadę po was. <laughs> Jadę, uwaga, a macie! Nawalam, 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 patrzcie, przyjeżdżam, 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 tak jest, rozjeżdżam je, patrzcie. Cofam jeszcze do tyłu, dobrze, rozjeżdżamy je, patrzcie. A masz ty mrówko, pod dołem są, patrzcie, tutaj, o. <laughs> A masz ty, a masz ty! Rozjeżdżamy je tak samo, wjeżdżam, bum, dostają, dostają. Ej, ale one nie padają. Jakie one są silne, mocne. Dobra, wiecie co? Wezmę traktor. Ej, traktor będzie jeszcze lepszy. Patrzcie, idzie królowa, królowa mrówek, a masz, rozjeżdżam cię, a masz! Czekaj, traktor, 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 szybko traktor. Okej, biorę traktor, jadę traktorem, patrzcie. Teraz ich rozjadę traktorem, traktor jest ciężki. Rozjadę cię, królowo mrówek, a masz! Rozjeżdżam ją, dostaję, macie! Ała, nawala mnie, kuje mnie, ała, ała, ała. Idę rozjechać jej armię. Nie, ała, kuje mnie, ała, ała. Nie dam rady samemu, jestem sam, ona mnie dziobie z tyłu mrówka, ała, całe czerwone plecy będę miał. Ała, ała, rozjeżdżam, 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 a macie, a macie, jadę jeszcze po tych, czekaj, do tych jeszcze dojadę. Rozjadę was wszystkich, padajcie mrówki, nie chcę was na mojej wiosce, słyszycie, nie chcę was, a masz, a masz.
A, nie daję rady. A, traktor mi padł. Jak ty żyjesz, ty spruciolo mała? Przecież królowa pszczół cię urządliła. Jak ty żyjesz? I znowu tu przyszłaś? Czego tu szukasz? Czego? Wynocha z mojej wioski, słyszysz? Wynocha! Ona kiwa głową, że nie. Patrzcie. Widzicie? Ona mówi, że nie. O ty niedobra. <laughs> Niech ja się ubiorę, ja wam tam pokażę. Ja wam zaraz rozwalę was, patrzcie. Wziąłem diamentowy setup. A macie, a masz, a masz, ty nawalam nią, a masz, o nie, nawala mnie, nie dam rady sam, nie dam rady sam. Patrzcie, bije się z królową mrówek, ale ona jest też, a, atakują mnie i atakują, ała, ała, ała. Dostaję, dostaję, nie dam rady sam. Królowo pszczół, musisz mi pomóc! A masz, a masz ty mrówko, a masz, nawala mnie, ała! One mnie wchodzą we mnie, co jest, ile ich jest w ogóle?
Smileslow, słyszałem cię!
O nie, atakują mnie wszyscy, atakują mnie! A, atakują mnie, ała, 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 dostaję, patrz!
Zostaw mojego Smileslow! Zostaw go! Ty królowo!
Królowo, pomóż mi, nie dam rady, zobaczcie, ile mrówek mnie goni, ściga, ała, ała!
Wynocha! Wynocha z tej wioski! Natychmiast! Mm, zabieraj te swoje mrówki!
Pokaż swoją siłę! Wow, jak nawala!
Zabieraj je!
Co jest?
Mm.
Królowa mi pomaga, królowa mi pomaga, zobaczcie, jak rozwala je! Pokaż swoją siłę, królowo, poważnie!
Mm. Natychmiast! Padajcie, padajcie mrówki! Wynocha stąd!
Ale nawala.
Teraz! Wynocha! Już!
Pokaż swoją siłę, królowo!
Mm.
Musisz uaktywnić swoje ostatki siły, słyszysz?
Jeszcze... Jeszcze resztki sił mam i...
Patrzcie, zmień się, zmień się, bo nie dam rady, przyciskają mnie!
Proszę, padajcie!
Ała, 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 dostaję, dostaję, patrzcie, jak wchodzą. <gasps> Co jest?
Padajcie!
Wielka królowa zmieniła się, zobaczcie na to! Co to jest? Ona też, jak ona też jest większa. Co się dzieje?
Niech one padną natychmiast, bo...
Rozwal wszystkie, rozwal wszystkie teraz, rozwalaj je! Ale dostają, patrzcie na to, jak dostają! Niech padają wszystkie poważnie, wszystkie! Tak jest!
Padajcie!
Dostają, patrzcie na to, co się dzieje, tak! Jest, rozwaliła wszystkich! Dobra, okej, ma- mamy to, mamy to. Dobra, stop, stop, stop. Teraz patrzcie, wielka królowa pszczół, gigantyczna. Jeszcze na ostatkach swoich sił. I gigantyczna królowa mrówek! Kto wygra? O, o, jest bitwa, zobaczcie, jak wyglądają.
Wynocha stąd!
O, o.
Wynocha, ja tu tylko byłam i jestem królową!
Jakie giganty! Biją się, biją się, to się dzieje, to się dzieje, patrzcie!
A masz!
Okej, urząd ją w głowę, w głowę, dobrze, królowo pszczół musisz wygrać!
A masz!
Jak się nawalają giganty, królowa mrówek największa i królowa pszczół największa.
Masz!
Co tu się dzieje, proszę państwa?
Proszę, proszę mi stąd! Może raz, może jeszcze raz urządlę.
Dobrze, dobrze, kuj, kuj, kuj! Ale ona, ona podchodzi od tyłu, ona coś chce z swoimi skrzydłami, uważaj na skrzydła jak coś.
Ona, ona coś, ona coś robi ze moimi skrzydłami!
Ostrożnie, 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 ostrożnie! Co się dzieje? Ostrożnie, uważaj! Ej, co się stało? Co się stało? Królowo, co jest? Królowo, królowo! Co jest grane?
Co się stało?
Co jest? Co jest grane? E, e, co? <gasps> Nie ma skrzydła! E, gdzie jest skrzydło? Gdzie jest skrzydło?
Gdzie jest skrzydło?
E, gdzie jest? O nie, ona zabrała! Ona nie!
Ona mi zabrała skrzydło!
O nie!
O ty nie, no niedobra, oddawaj Moje skrzydło natychmiast!
Ona, ona wyrwała skrzydło królowej pszczół, patrzcie, oddawaj to skrzydło, powiedziałem, a masz ty. O nie, o nie, ona urwała, patrzcie, trzyma skrzydło.
Natychmiast oddawaj, to jest moje skrzydło! Najpierw żądło, teraz skrzydło.
Zostało ostatnie jedne.
Mm.
O nie, patrzcie, próbuję dalej ugryzać. Ja już ci pomogę, pomogę ci. A masz, a masz, nawalamy ją we dwoje, we dwoje, we dwoje. Jak ona jest mocna, jak ona jest silna.
Dawaj! Dawaj, dawaj ją, Smileslow, pomóż mi, bo ja nie mam tyle siły, ona jest mocna!
Ała, o, dostałem, padłem, co się stało? Gdzie ja się pojawiłem?
Smileslow, gdzie jesteś? Szybko wracaj!
Ej, nie, weź mnie sprowadź, sprowadź mnie, gdzie? O nie, najgorzej, gdzie ja jestem? O, dobra, jestem z powrotem. A masz w tyłek, a masz w tyłek, a masz, a masz w tyłek, a masz, o nie, nawala mnie. Patrzcie, trzyma, trzyma skrzydło królowej, a masz w dupę, a masz w tyłek, a masz, a masz, a masz, a masz.
Ja już nie mam powoli, powoli siły! Nie mam żądła, nie mam skrzydła, nie mam powoli siły.
O nie, o nie, dalej skubię, dalej skubię, ale ona jest silna, ale ona jest mocna, zobaczcie, ona jest bardzo wytrwała.
Co ona mi tam robi?
Ej, co ona robi? Ona cię dziobie, ona cię dziobie, co ty robisz?
Nie!
Nie, puszczaj, puszczaj ją, ona cię dziobie, ona cię dziobie. O, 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 co się stało?
Co się stało?
Co się stało? Zabrała dwa...
Moje skrzydła, nie ma ich!
Dwa skrzydła, patrzcie! Skrzydeł nie ma, oddawaj skrzydła, powiedziałem, oddawaj ty mrówko niedobra, chodź tu, ja ci zaraz ścigamy ją, ścigamy ją. Ej, ona zabrała skrzydła królowej, patrzcie, one... Co, królowa jest bez skrzydeł?
Nie mam skrzydeł, Smile! Niedobrze!
Ale ona zawsze miała skrzydła, musimy je odzyskać, oddawaj te skrzydła, ty wredna, niedobra mrówko czerwona, a masz ty, a masz ty, nawala w nią. Patrzcie, jak ucieka, dostała ode mnie.
To są moje skrzydła, oddawaj mi!
Ale ona jest szybka, ona jest szybka, patrzcie jak ucieka. A, boi się, a masz w dupę, <laughs> a masz w tyłek, a masz ty, klapsa w tyłek masz za, za to, że jesteś niegrzeczna. <laughs> A masz ty, a masz ty traf w, w łeb, w łeb, a masz, a masz ty. On, ona, jak ona jest twarda, wbije w tą skorupę, ale ona nie chce paść. A masz ty, jaki ona ma wielki tyłek.
Odzyskaj moje skrzydła!
Próbuję, próbuję, nawalam w nią, ale to nie jest proste. Jak ja odzyskam skrzydła, jak ja odzyskam skrzydła, ona nie, ona ucieka, ona ucieka! I uciekła, nie! Nie dogonię jej, nie dogonię jej, czekaj, wezmę szybkość, mam szybkość. Biegniemy, biegniemy, dawaj na szybkości, na szybkości. Okej, dawaj, dawaj, szybko biegniemy, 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 dawaj, dawaj, ścigamy ją, ścigamy ją. Miałem miksturkę szybkości, biegniemy za królową mrówek, ona próbuje się schować, ona próbuje się zakopać, żeby ona się tym czasami nie zakopała poważnie. Dawaj, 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 a masz ty, a masz ty, nie, nie, patrz, kopie się, kopie się, kopie się, ona chce się zakryć, ona chce się zakryć, ona chce się zakryć. Dawaj, nie możemy na to pozwolić, nie możemy na to pozwolić, patrzcie, kryje się, kryje się, wy, uważaj, uważaj, królowo, patrzcie jak się kopie, patrzcie jak się kopie, pa, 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 ona ucieka, ona ucieka, nie mieszczę się, nie mieszczę się, o nie, nie mogę przejść, nie mogę przejść, co jest grane? Ona ucieka, ona ucieka, ona ucieka, nie, nie, patrzcie, robi tunel sobie, ucieka w dół, o, o, nie dopadniemy jej, a, nie mogę się zmieścić jeszcze, bo jeszcze stąd nie wyjdziemy.
Ja też nie.
Chodź na zewnątrz, chodź, nie możemy ryzykować, ona ma tam tunele. Królowa mrówek się zakopała na dół, ale myśli, jaka wredna jedna niedobra. Co z twoimi skrzydłami?
I zabrała moje skrzydła.
O nie, królowa nie ma skrzydeł, zobaczcie na to, jest bez skrzydeł. A królowa zawsze miała swoje duże skrzydła i teraz ich nie masz. Co dalej, królowo? Co będzie?
Nie wiem, nie, nie jest za dobrze, już mało czasu mi zostało, naprawdę. Starałam się ci pomóc, ale jest ciężko.
Dobrze się... Dobrze się czujesz? Czy...
Nie, nie, nie czuję się dobrze.
O, o, królowa jest bez skrzydeł, bez żądła. Eee, chodź do wioski, musimy coś zaradzić. Biegniemy, biegniemy. Ona się schowała tam.
Bez skrzydeł to będzie ciężko, Smile.
T N T potrzeba-, potrzebowalibyśmy. Szukamy T N T, T N T, T N T, może gdzieś tutaj będzie. T N T, T N T, może... Nie, tutaj nie ma. Musimy wysadzić T N T. T N T, nie wiem, tutaj nie ma też. Nie, nie ma, nie ma. Królowo, może masz T N T? Zobacz, może T N T potrzebujemy.
Nie wiem, poszukam, poszukam, no, tutaj patrzę.
Szukaj ze mną, szukamy T N T, szukamy T N T, krzesiwa. Krzesiwo T N T. Gdzie jest, gdzie jest? Szukamy, szukamy, może tutaj gdzieś będzie, może tutaj będzie. Tutaj też nie ma, tutaj też się nie zda-, O, coś mam! Jest, jest coś, jest coś. Co to, Ender Orb? Nie, chleb.
O, ja mam, chodź tutaj, znalazłam.
Okej, okej, szybko, dawaj, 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 dawaj.
Chodź tutaj, gdzie jesteś?
Daj, daj, daj mi, daj mi to, daj mi to, mam plan. Tak, tak, skrzy-, dawaj, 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 dawaj.
Tutaj masz.
Jedno tylko znalazłaś? Masz może więcej? Jakieś jeszcze dwa sztuki?
Mam jeszcze więcej, chcesz więcej?
Okej, z dwie sztuki, dobra. Dawaj, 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 okej, mamy, mamy, dobra, super, dzięki. Okej, mam T N T, idziemy wysadzić, szybko, szybko idziemy wysadzić. Ale jej pokażemy teraz, wysadzę jej dół, ale będzie miała przegibane. Królowo mrówek, królowo.
Dobra, ja tam nie schodzę, poczekam na górze.
A masz, żryj to. Uwaga, wysadzam i... Uciekamy, uciekamy w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi.
Uciekaj, uciekaj, szybko, szybko, szybko.
Szybko, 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 wybuchnie. A masz, żryj to. Bum, dostała. <laughs> Wybuchła, pewnie ją to ogłuszyło. Dobra, za karę dostała T N T. Uciekamy do wioski. Chodź szybko, uciekamy, czekaj, dam szybkość.
Dobrze, idziemy.
Dam szybkość, okej. Uciekamy, uciekamy, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, szybko, królowo. Biegniemy, biegniemy, biegniemy do wioski. Musimy uciec. E, mamy duży problem. Królowa pszczół jest bez swoich skrzydeł i bez żądła. Królowa pszczół jest osłabła. E, co my zrobimy dalej? M, królowa mrówek zabrała, zabrała jej skrzydła, ale przy skrzydła są najważniejsze, potrzebne ci, nie? Królowo pszczół. E, gdzie jesteś?
No oczywiście, że są mi potrzebne. Jestem tutaj, pod domem Patty.
Chodź tutaj do Smile, do mojego domu, do mojego domu biegnij szybko, trzymaj się mnie.
Biegnę, biegnę do ciebie, no.
Trzymaj się mnie, musisz biegnąć cały czas za mną. Musimy się trzymać razem. E, robimy tutaj yy, jakąś pułapkę, zasadzkę. Chodź, biegnij, królowo, gdzie jesteś? O nie.
Już jestem przy twoim domu, tutaj. Jestem pod twoim domkiem.
O, dobra, biegnij, biegnij, biegnij szybko. Musisz się trzymać blisko mnie, nie możesz tak odbiegać daleko. Mamy duży problem.
No nie mam tyle siły już, ale dam radę jakoś jeszcze chwilę.
Potrzebuję coś mieć. Czekaj, c-, może coś będzie. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Mm, tutaj też nic nie ma. Dobra, słuchaj, chodź do góry, chodź do góry, chodź do góry. Coś ci dam może, coś ci dam do jedzenia. Mam miód, mam miód, może miód pomoże. Obleję ciebie miodem. Słuchajcie, miód pomaga, e, pszczołom, więc może miód pomoże. Okej, masz plaster mo-, miodu. Załatamy to może jakoś. Załatamy, żebyś tylko się utrzymywała przy życiu.
Mhm, mhm.
Czekaj, dajmy też, wylejmy to. Wejdź w miód, wejdź w miód, może coś pomoże. Okej, królowa pszczół wchodzi w miód, zobaczcie. Dobra, wchodzi w miód. E, dobra, jeszcze może miód kolejny.
No nie za bardzo, ale mm, no może nie wiem.
Nie, dalej się źle czuję. Ej, mamy problem, ona jest bez skrzydeł i bez żądła, co będzie dalej?
Nie, nie.
O nie, ale duży mamy problem.
Nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Mamy duży problem, czekaj, może pod prysznic wejdź. Nie, ale tu nie mam wody, bieda. <laughs> Napiję się miodu, może też się napij miodu razem ze mną. O, dostałem regenerację, patrz, napij się miodu, pijmy miod, miód. <laughs> Okej, pijemy. I jak? Lepiej czy nie?
Nie.
Nie, źle dalej jest. O, o, mamy problem. Królowej pszczół nic nie pomaga. Musimy ją jakoś uratować, nie mamy skrzydeł. Trzeba by było odzyskać skrzydła. Królowo, trzeba było mnie...
Koniecznie, bez nich nie dam rady.
No, bez nich nie damy rady. Wejdź do basenu, spróbuj wejść do basenu. Może w basen, może kąpiel w wodzie coś pomoże. Dla ochłody. Może coś tutaj pomoże. Jak?
Nie. Nic nie daje.
Dobrze?
Nie, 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 nie chcę być w tej wodzie, nie lubię, nie, nie, nie. Nic nie daje.
O nie. Nawet woda nie pomaga, nic nie pomaga. Ale czekaj, coś słyszę. Ej, słyszę jakieś dźwięki. Ej, co, co jest grane?
Co to za, za hałas?
Ej, słyszę hałas, chodź, chodź, królowo, sprawdzić to. Słyszę jakiś hałas, jakby ktoś tuptał. Ej, chodźmy to sprawdzić. O nie, to królowa mrówek nadciąga ze swoją armią!
Co? O nie!
Zobaczcie na to!
Ja już nie mam siły na nią, nie!
O, o, nadchodzą, nadciągają! I... Nie, królowa! Królowa padła!
Osłabłam już z sił!
O nie, co jest? Co mam zrobić? Patrzcie, królowa mrówek jest na dole. A królowa pszczół padła. Co będzie dalej? O, o, mamy problem. Co zrobić, co zrobić, co zrobić? Królowo, nie masz sił, wstawaj, dasz radę?
Nie, nie dam rady, już osłabłam. Nie dam rady.
O, o, mamy problem, a mrówki są na dole. Co będzie dalej? Nie!